Witam, witam, ja jestem Karolczak dwa dwa zero dwa i dzisiaj gramy w War Thundera. Jest to kolejny odcinek z tej serii, która mi sprawia przyjemność i wam się dość podoba. Yy... I w tym odcinku w końcu mam intro. Tak, moje pierwsze intro do odcinka. Jest ono wykonane przez yy, youtubera o, nazw- o niku Tomen. Bardzo polecam jego kanał. Jak się go ładnie poprosi i grzecznie, to wam też zrobi takie fajne intra. Mi się na przykład bardzo podobają, nie wiem jak wam, ale mi się podobają. Więc to tyle ze spraw chyba organizacyjnych. Możemy przejść do mądrego, niezbyt mądrego, ale za to jakże przyjemnego strzelania. No, wsiądziemy sobie Iło czwartemu, może to i na... Co się tu stało? Co się stało? O, o, obrywam. A to zostaje od jakiegoś strzelca jakby. Dobra. Dostanie chłopak trafienie, niech już będzie. Podejdę. <laughs> Nie no, to są dwa bombowce i to dość mocno uzbrojone. I coś mi mówi, żeby lepiej z nimi nie ryzykować. Lecimy na to. Yy, nie mam hamulca aerodynamicznego. Ostatnio mam takiego fioła na punkcie hamulców aerodynamicznych. Uwaga, i rzucamy bombkę i hop. I dobrze. I pięknie. I teraz idziemy jeszcze na to. To jeszcze tu, tu, tu się nie uda. O, jeszcze zawrócimy sobie tu. Mamy jedną bombę, więc by się przydało ją rzucić. Kurde. Ale mam ostrzał, nieźle. Nieźle, nieźle. Nieźle chłopaki radzą sobie. Dobra, dobra, dobra. Już, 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 już. Dajcie sobie już spokój, chłopie. Chłopie. No właśnie, łakcie. Jednak to działko z przodu robi mu, jak na jego level, dość furorę dużą. Ciebie chcę. Mam tu jeszcze <laughs> mój ulubiony samolot.
Zrobię z nich po prostu miazgę. To jest jednak bombowiec. Jeden z moich chyba bardziej lubianych bombowców. Naprawdę go nie mam, ale mi się bardzo podoba. Byle żeby z nim... Chłopie, a ty myślisz, że jak on się pali, będziemy sobie na ogonku i, i się za chwilę to. I asysta. Dobrze, może być. Przeżyjemy to. No, chłopie! W jakimś chęku. Chłopaku. No dobra, to tego łagusia sobie pójdziemy. Co wy na to? Ten łaguś. Daję. Za, za dużo ich trafienie. Nie wiem, strzelam do wszystkiego, co widzę. Więc już się nie czepiajcie, że mam nieskoordynowane strzelanie, ale po prostu strzelam do wszystkiego, co widzę. Nie mówię, że to nie jest dobra taktyka, ale widywałem lepsze. Kimś trzeba cię dobić, chłopie. No i dobrze. Uszkodzenie zbiornika paliwa, żeby się mi nie naprawił chłopczyk. Nie naprawi się już. Mhm. Będziesz podchodził? Na pewno. Trafienie. Trafienie krytyczne. I asysta. Kolejna. Po pierwsze to była udawana, ta to już była taka niefajność. Bum! Chyba mu wjechałem w niego. Mam takie wrażenie. Tyle. I sobie zginął. Jeszcze weźmiemy sobie pana. Bo jak na razie większych bomb mieć nie będę. Takie malutkie. Tak, w F dwa A Buffalo są bomby. Tylko trzeba je podczepić. W sensie ja je podczepiłem, ale jak już mi się ładowała gra i wtedy widać, że mi nie wczytało już tych bomb. No.
Na, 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 na. Sięgnę sobie ogarnięty. Zrobimy ci pół samozniszcz. Miga trzeciego, myślisz? No to... Raz, dwa. <laughs> Czekajcie, może... Wstrzymaj się, chłopie, jeszcze nie. Teraz sobie weźmiemy tego pana. Chyba że jeszcze nie muszę. Szkoda. Ładny jest i ma moją ulubioną rzecz chyba ze wszystkich. Tak jest, hamulce aerodynamiczne. Moja ulubiona rzecz. W samolotach tym po prostu samolotem da się wykręcić. Nawet Japończyka. Nie no, żartuję, Japończyka to już nie wykręcimy. Najszybciej go mój strzelec z tyłu zdejmie. Ale da się nieźle nim kręcić. Bombowce wykręca bez problemu, niektóre myśliwce, nie podajemy tu nazwisk, Łaga trzy, też bez problemu bierze. A bomby, które posiada, to to już jest po prostu ekstra. Robimy nurkowanie. Pokażę wam, jak to się robi. Najeżdżasz na C. O kurde, nie wsunąłem tego, co chciałem. O, to chciałem wsunąć. O. A, o. I teraz można tym tak manewrować. Oho. O kurde. Dobra, dobra, mamy problem, mamy problem. Dajcie mi to. Dobra, cicho. Da się tym obrócić jeszcze samolotem? Tak z ciekawości tylko. Uwaga, lądujemy. Hop, hop. Lądowanie. Dobra, cicho, cicho. Walniemy. Patrzcie, to są awaryjne lądowanie.
No właśnie. Nie! Ja go miałem jeszcze strzelić. Jeszcze bym go zestrzelił, bo on leciał akurat tak na mnie. A pan też już spadł. No i mamy cztery razy pięćset bis. To jest bardzo duże. Asysta. Trafiłem. Aha. Więc to już jest koniec niestety naszej pięknej rozgrywki. Zobaczymy, jak nam poszło, bo nawet nie sprawdzałem statystyk. Mam nadzieję, że nie będę ostatni. No, jestem dziewiąty na piętnasty. Nie, ale zawsze jak nie. U, dostałem nowe zestrzelenia. To sobie weźmiemy to. Tak. To do pana, tak. Hm. Stu zestrzeliłem. No i kolejny stu. Dobra. Fajnie. Co tam mam wziąć? Nie wiem, to wezmę. Zawsze idę w uzbrojenie i to jest trochę błąd. No. No i to tyle. Według mnie chyba powiedziałem wszystko, co powiedzieć trzeba było. Trzymajcie się.